Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownik AdiWWE, a to jest kolejny odcinek z serii FM Retro w Football Managerze 2015, gdzie prowadzę sobie karierę w Manchester United. Tak więc w poprzednim odcinku dla szybkiego przypomnienia zaczęliśmy sobie sezon Premier League, gdzie rozegraliśmy dwa pierwsze mecze. Najpierw z Sunderlandem, gdzie niestety przegraliśmy 1-2, a potem z Evertonem, który zremisowaliśmy szczęśliwie 1-1. Przez to oczywiście w Ekstraklasie jesteśmy obecnie na 14 miejscu, tracąc 5 punktów do lidera, czyli Manchesteru City. I dzisiaj rozegramy oczywiście kolejny mecz, którym będzie tym razem z Peterborough w turnieju Capital One Cup. Ale zanim to zrobimy, to pokażę wam w transferach, ponieważ pewien zawodnik tutaj doszedł. Tu próbowałem ściągnąć Arjena Robbena z Bayernu, ale niestety Bayern Monachium za dużo sobie wymagał. I popatrzymy tak. Jak widzicie, doszła nowa osoba, którą jest nie kto inny jak oczywiście Jakub Błaszczykowski, którego kupiłem za 10 milionów z Borussii Dortmund. Już mówię dlaczego akurat jego, bo to nie jest tak, że chciałem Polaka, bo ja nie chciałem po prostu, ale tak mi się nasunął. I właśnie to po drugie, że szukałem właśnie prawego pomocnika, a akurat Błaszczykowski z tych raportów, które mi przesłali skauci, był najlepszy, to stwierdziłem po prostu, że on będzie idealny. Zresztą widać po statystykach, że może po prostu pasować. I wydaje mi się, że Błaszczykowski będzie takim idealnym prawym pomocnikiem. Poza tym też wypożyczyłem do klubu partnerskiego, czyli do Antwerpii, Joela Pereira, Portugalczyka, który liczę na to, że fajnie się akurat pokaże, bo dałem oczywiście raporty, żeby pokazywali. Tutaj jeszcze szybko, że 31 piłkarzy zostało powołanych do reprezentacji, ale to akurat nie jest znaczące. Trochę zmian będzie, oczywiście Błaszczykowski zagra sobie w tym meczu pucharowym, także w puszce Williamsona trochę, Della Bella też sobie zagra. Zobaczymy ogólnie, jak się spisze ten zespół. Jeden zawodników ma dostać numer, dam mu klasyczną szesnastkę, bo Błaszczykowski jest najbardziej kojarzony właśnie z szesnastką z czasów Borussii Dortmund. Tak więc mecz z Peterborough, o ile wiem, to jest chyba trzecioligowiec. Postanowił pan, że Van Persie znajdzie się w lipcowej 11. Mamy na celowniku głupcą zwierzyną oczywiście, przepraszam. Tak więc taki jest oczywiście nasz skład, ale mówię teraz, jak skład wygląda Peterborough. Tak w bramce Elwick, dalej w obronie Nitl, Burgess, Baldwin i Smith, jako defensywny Anderson, jako skrzydłowy Newell Taylor, jako ofensywny pomocnik środkowy McDonald i w napadzie James oraz Washington. Instrukcja oczywiście jedziemy, zastosuj poradę i co mu powiemy na spokojnie, jesteśmy dziś faworytami, pokażcie, na co was tak. Oj, coś tutaj nie wyszło, no to może tak to naprawię, już nie naprawiłem niestety, kurde. No może nie, Wilsona chociaż dałem radę, ale cóż. Mam nadzieję, że akurat będzie dobrze, tak więc jedziemy i oby się udało. Okej, ja wam powiem tak, nie spodziewałem się, że akurat tak szybko strzelą bramkę, bo tutaj właśnie ten 1-0 zostało strzelone w 20 minucie, po tym jak właśnie Błaszczykowski zagrał Youngowi i ten strzelił bardzo ładnie w ten lewy dolny róg. Tak więc no jest 1-0 dla naszych, a tymczasem no jedziemy kolejną akcję, 10 minuta. Ander Herrera podaje do Wayne'a Rooney'a, James Wilson, James Wilson niestety trafia w słupek, jak można było niestety Mi ominął taką sytuację, że było 2-0, ale jeszcze będzie rzut rożny. Wayne Rooney podaje do Fellainiego i bardzo bliski to był strzał Fellainiego, który mógł skończyć się bramką. Czy coś jeszcze będzie? 11 minuta, podanie do Washingtona, ale nie daje rady. Smalls wybija, James, McDonald, tam szuka oczywiście partnera, ale ma ze sobą obrońców. Podaje do tyłu do Washingtona. Washington, James, James będzie miał wolne pole. Washington, czy Washington będzie strzelał? Faul i niestety rzut karny. Już drugi raz to robi właściwie Smalling, chyba mi się wydaje, bo nie pamiętam dokładnie, ale zobaczymy, McDonald czy De Gea to broni. McDonald kontra De Gea. McDonald i niestety 1-1. No musimy... No moi zawodnicy nie mogą popełniać takich błędów bez przerwy. Ja wiem, że to jest walka, ale trzeba uniknąć tych fauli w polu karnym, bo to się naprawdę źle kończy. I to dosłownie i w przenośni. Kolejna okazja, 36 minuta. Rooney. Rooney tam ma wolnego pole, może podać do Wilsona, ale podaje do tyłu, do Herrery. Herrera szuka też partnera, ma za sobą obrońcę, podaje do Wilsona. Wilson niestety nie dał rady, ale na szczęście odzyskuje to Della Bella, Fellaini, Young. Young tutaj jeszcze biegnie, czy będzie strzelał, ale to był fatalny strzał, żeby gdzieś w ogóle miał dojść. 43 minuta, słuchaj, Wayne Rooney z daleka, ale nie wyszło, chociaż jeszcze Wilson, podaje do Błaszczykowskiego, gol! Gol, gol, gol! Jak debiutować tu z wielkim impetem! Jakub Błaszczykowski strzela pierwszą bramkę dla Manchester United. Najpierw była asysta w 20 sekundzie, gdzie strzelił Young, a teraz dzięki Wilsonowi strzelił właśnie bramkę w Pucharze Anglii, dzięki czemu podwyższa prowadzenie na 2-1. No i koniec pierwszej połowy spotkania, prowadzimy w tym momencie 2-1, bardzo się cieszę. Właśnie tutaj na razie wszystko dobrze, ale wiem, że stać nas na więcej. Nie wiem, dlaczego oni za każdym razem się nie cieszą. Co oni? Oni są chyba zbyt pewni siebie, że no co pan uważa? Przecież jesteśmy United, my nie damy rady? No co pan uważa? No i zobaczmy, kto tu jest najsłabszy? Chris Smalling 5-9. Taka słaba ocena ze względu jest spowodowana, że spowodował ten rzut karny i niestety potem nie dał rady się ogarnąć, dlatego wejdzie za niego Marcos Rojo, a najgorszy, jeśli chodzi o pomoc, to jest Marwan Fellaini, a za niego wejdzie Andreas Pereira. I zobaczymy, jak ta dwójka się spisze. To trochę właśnie ten eksperymentalny skład, więc liczę na to, że fajnie się pokażą. Druga połowa, 47 minuta, Smith. Smith i Newell i 2-2. Czy ja mam wrażenie, że chyba obrony w ogóle nie ma. I nie wiem dlaczego, o co tu biega w ogóle. Zobaczmy jeszcze raz powtórkę. Smith tutaj zagrywał i kto tutaj był takim winowajcą? Dziesiątka i ten. Nie widziałem kto, ale chyba Rojo. Nie, to John zawinił. No trudno, 2-2 jest w tym momencie. 56 minuta spotkania. De Gea podaje do Błaszczykowskiego. Błaszczykowski próbował dograć do jednego z zawodników, ale nie dał rady. McDonald, Hayes. Herrera odzyskuje, ale Anderson ładnie walczy, chociaż Herrera jeszcze przejął piłkę. Rooney, Rooney szuka tam jeszcze partnera. Czy będzie miał kogoś, miał dwóch. Błaszczykowski, bardzo ładne dogranie na skrzydło. Błaszczykowski strzela, ale niestety nie wyszło, chociaż jeszcze była tam dobitka, ale niestety się nie udała zbyt dobrze.
Jeszcze będzie tam kolejny akcja chyba, Alnwick podaje do Jonesa, Pereira, Herrera, Wilson. Czy Wilson wykorzysta okazję, bo niezbyt mu dobrze idzie. Ma jakąś szansę zrobić. Herrera podaje dobre, ale Herrera strzela, jest dobitka i jest jednak bramka! Mamy 3-2. Ander Herrera strzela trzeciego gola w Pucharze Anglii. Tym razem Wilson dobrze się pokazał, że podał akurat do Herrery, ale główna w tym zasługa właśnie Hiszpana, który idealnie się pokazał i też nie dorwała go trema, żeby dobić tą piłkę prosto do bramki. 3-2. Miałem robić zmianę, ale jeszcze jest tutaj akcja kolejna dla Peterborough. Taylor niedokładnie, Young też niedokładnie, do Andersona podaje, Smith do tyłu oczywiście, znowu Taylor, miał tam dwóch, Anderson, nie mogą się nasi gubić po prostu, bo może się to źle skończyć. McDonald, bardzo dobrze Young się spisał w tym momencie, Wayne Rooney podaje do tyłu do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski dalekie dogranie do Wilsona, Wilson się trochę nie ogarnął, ale oni też nie. Dario Srna, znowu Błaszczykowski, Błaszczykowski chce pokazać się dobrze ze strony trenera Adiego WWE, który na niego dobrze patrzy. Herrera, Herrera podaje do Wilsona, Wilson przebija się do Younga, ale Young nie daje rady niestety. Chociaż jeszcze Wilson, gol! I mamy kolejną bramkę, 4-2. James Wilson strzela gola. No, szczerze powiedziawszy, planowałem go właśnie zmienić, ale jak widać chyba usłyszał moje myśli i stwierdził tak, że nie, ja zasługuję, by jeszcze wyjść. I właściwie to pokazał teraz. Doczekał się i się doczekał tej bramki. 4-2. I tak jak mówiłem, miały być zmiany w tym momencie, ale widzę, że chyba jest ok, dlatego jeszcze to przedłużymy i poczekamy z rozwojem sytuacji. Kolejna akcja. Ile tych akcji będzie? 66 minuta. Błaszczykowski. Błaszczykowski tam dogrywa do Rooneya. Rooney, Herrera. Herrera miał tam dwóch, zobaczył pustego Pereira. Pereira, Young. Young niedokładnie. Taylor przejmuje piłkę. Zagranie dalekie do Phila Jonesa. Phil Jones, Pereira, Herrera, Rooney. Czy Rooney tam będzie? Podaje do tyłu do Wilsona i kolejna bramka! I mamy już drugą bramkę dla Jamesa Wilsona, zapisaną oczywiście w notatniku. 5-2. Dosłownie można powiedzieć hokejowy wynik w tym momencie, bo Manchester United niszczy chyba trzecioligowca z właśnie Skybet League 2, ale to było naprawdę dobre dogranie. Wilson pokazuje, że nie bez pozory chce grać. I dobra, 74 minuta i wszyscy są tu dobrze grają, ale stwierdziłem, że zmienię tutaj Alberto Della Belle za właśnie Daley'ego Blanda, bo też chcę zobaczyć, czy on da radę, bo ostatnio nie miał dobrych zbytnio meczy, a że akurat mamy bezpieczny wynik, to myślę, że spokojnie możemy sobie na takie rzeczy zrobić. Jeszcze tu zrobię oczywiście zmiany i jedziemy do końca. 86 minuta spotkania. Young, Taylor przejmuje, McDonald, McLean, miał tam z tyłu Dalabera, James, bardzo ładne przebicie, ale niestety nie dało się rady strzelić bramki. No i koniec tego spotkania, wygrywamy w bardzo fajnym stylu 5-2, gdzie dwie bramki strzelił James Wilson, jedną Andres Herrera, jedną Jakub Błaszczykowski, a jedną Ashley Young. To jest naprawdę bardzo dobry wynik, cieszy mnie.
Przez co oczywiście awansujemy do kolejnej fazy Pucharu Anglii. No, tak jak myślałem, to jest trzecia liga, Skybet League 2, więc oczywiście się udało. Pewne zwycięstwo 5-2. No, zdziwiłem się, że akurat w pierwszej minucie strzelili to. To musiał być bardzo dobry akurat rozwój. Błaszczykowski debiutuje w nowym zespole. Jakub Błaszczykowski zaliczył wart zapamiętania debiut, a wygrali przekonująco 5-2 mecz United Peterborough, uwięźnił zdobyciem bramki oczywiście. I widać, że James Wilson zasłużył akurat na to, że świetnie zagrał, bo najlepszy, dlatego go oczywiście pochwalimy. Błysnął świetną skutecznością i jest bardzo zadowolony. Na szczęście nie muszę też nikogo karać, bo nikt się nie spisał źle. Ferguson uważa, że AdiWWE nie nakazałby zawodnikom polowania na kości. I to jest akurat skierowane do tego, że myśli, że po prostu trzeba celowo podcinać, żeby kontuzje były. Jeszcze zobaczymy oczywiście losowanie, na kogo trafimy w trzeciej rundzie. Tu już robię wylosowanie. I jak widać mamy zespół tym razem z drugiej ligi angielskiej, którym jest Millwall. A my widzimy się już na kolejnym meczu. Jeszcze zanim widać tutaj fajną ciekawostkę, Young najszybszym strzelcem, bramka, którą Ashley Young zdobył w 19 sekundzie meczu United Peterborough, to najszybciej strzelona bramka w historii tych rozgrywek. Do tej pory strzelcem najszybszej bramki był Patrick Roberts, który uczynił to 26 sierpnia 2014 w 41 sekundzie meczu Fulham Sheffield United. Witam Was w kolejnym meczu, tym razem już trzeciej kolejki Premier League. Mój skład jest prawie taki sam, zmieniłem kilka miejsc, Besset, Marcus Rojo i Rafael Pereira też bardzo dobrze spisał, dlatego dałem mu szansę. I także chcę sprawdzić, czy James Wilson też da radę. A jeżeli chodzi o skład Aston Villa, to już mówię. W bramce Brad Guzan, dalej w obronie Sissoko, Vlaar, Okora i Westwood, w pomocy Richardson, Sanchez, Fabian Delph oraz Jack Grealish, a w napadzie Kozak oraz Wellman. Mam nadzieję, że to jest zwycięstwo w pucharze bardzo dobrze i że pokażą to, co powinni pokazać właśnie w jak najlepszy sposób. Tak więc jeszcze tutaj dam oczywiście, że potraficie grać lepiej i mam nadzieję, że wszystko dobrze pójdzie. Tak więc jedziemy z tym koksem. Druga minuta spotkania. Guzan podaje do Richardsona, Rooney jeszcze przejmuje, Herrera, bardzo ładne przejęcie, Wilson, Wilson, ale nie dał rady, chociaż jeszcze Young odzyskuje, Rooney, Herrera, Herrera tam szuka partnera, Rooney, czy Rooney będzie strzelał, ma jeszcze wolne miejsce, Herrera podaje, Błaszczykowski, Rooney, Rooney ma trochę wolnego pola, ale Vlaar jeszcze miał, Wilson, Wilson jeszcze próbował, to było dosłownie zamieszanie, nie wiedziałem, co się dzieje, Pereira, Pereira uzyskał tą piłkę, podaje z powrotem do Herrery, swojego kolegi z narodowości, Rooney, Wilson, czy będzie dobre dogranie, Wal wybija piłkę, Pereira jeszcze raz ma piłkę, znowu Herrera, tak to się przebija trochę, Rooney, obrona bardzo ładnie poszła, chciał podać do Kozaka, ale nic nie wyszło, Vlaar odzyskuje. 40 minuta spotkania, można powiedzieć, Young, Wilson, Wilson tam próbował podać chyba do Rooneya, ale nic nie wyszło, chociaż Rooney odzyskał piłkę, ma żółtą kartkę, więc musi oczywiście uważać na faule. Rooney, Rooney nie ma tam nikomu podać, dlatego musi podać do Rafaela. Rafael podaje do Herrery, Herrera, Rooney, Wilson, ale trochę nie wyszło. Pereira, Pereira ma tam Younga, dlatego podaje. Wilson, czy mógłby teraz podać do Rooneya, nie wyszło. Jeszcze Young będzie próbował do Rooneya, ale niestety rykoszetem odbiła się piłka, przez co Poleciała od jednego z zawodników właśnie Aston Villa. Rooney dogrywa z rzutu rożnego, Vlaar wybija piłkę na kolejny rzut rożny. 41 minuta, nie minęło trochę, Fabian Delph, Sanchez, Sanchez tam blisko był Rooney, Delph, Kozak, Kozak, co on da radę, czy będzie aż takim kozakiem, Delph, Delph podaje do Weimana, Weimann miał tam z tyłu kogoś, Delph, Delph też szuka miejsca, Wellman, Wellman strzela, no i kurczę, niestety bramka na 1-0, Andy Wellman strzela bramkę. Myślałem, że to jednak da radę, ale widać, nie wiem, czy my mamy za słaby skład, czy oni są po prostu za mocni. Ja przypomnę, że oni grają w tej samej taktyce, co my gramy, więc powiedzcie mi szczerze, jaki jest tutaj problem, że oni strzelają, a my nie? Witam oczywiście na przerwie, niestety przegrywamy 1-0. Coś mi tutaj nie pasuje za każdym razem. Czemu tak się dzieje, że w taki łatwy sposób tracimy bramki, mimo że my próbujemy strzelać? Zobaczmy, jak to wychodzi. Wilson tym razem 6-2, więc niestety nie spisał się dobrze. Widać, że Puchar i Liga to co innego, dlatego wejdzie za niego Marcus Rashford i także Della Bella się nie spisał, mimo że w pierwszym meczu dał radę, dlatego wejdzie za niego Daley Blind. Stosujemy oczywiście takie coś i liczę na lepszą drugą połowę. Tak więc jedziemy. 46 minuta spotkania. Young podaje do Herrery. Rooney ma tam z tyłu obrońcę Aston Villa, dlatego widział Younga. Young ma idealną okazję, by dośrodkować, ale podaje do tyłu do Blinda. Blind znowu do Younga. Young tam szuka Rashford. Rashford czy coś wykorzysta, to jest młodzieniec. Herrera, Błaszczykowski pierwszy raz wreszcie ma piłkę w tym meczu. Rafael, czy Rafael spróbuje dośrodkować? Nie, podaje do tyłu do Błaszczykowskiego. Herrera, Herrera jeszcze szuka miejsca. Pereira. Znowu Herrera, Rooney, idealne dogranie, ale to było zmarnowana szansa na 1-1. 51 minuta, Rashford. Rashford chce się pokazać z dobrej strony, Herrera podaje do tyłu do Pereiry, znowu Herrera, widać, że Hiszpanie dogadują się między sobą, Rooney, czy tym razem będzie? Tak jest! Mamy 1-1, Wayne Rooney strzela bramkę i daje nadzieję na to, że może to być jeszcze lepszy mecz niż ten z Evertonem. Herrera bardzo dobrze dograł do Rooneya, ten popatrzył dokładnie, że miał wolny prawy górny róg i strzelił po prostu, tak więc jest 1-1. Kolejna oczywiście przerwa na zmianę i tym razem zejdzie Andreas Pereira, który moim zdaniem dobrze się spisał, ale widać nie na grę, dlatego wejdzie za niego Marwan Fellaini i liczę na to, że on się lepiej spisze niż wtedy pucharze, gdzie niestety musiałem go zmienić. Tak więc jedziemy dalej. 75 minuta. Marcos Rojo niestety ma kontuzję, ale on musi dotrwać do końca meczu, bo już nie mamy zmian. Tak więc Herrera, podanie do Rashforda. Rashford szuka jakoś miejsca, strzela z daleka, ale to mogło być dobra szansa na 2-1, ale nic z tego nie wyszło. 79 minuta, Jack Grealish, Donation, Fabian Delph, wybija to Blind, ale był tam jeszcze Donation. Herrera jeszcze odzyskuje, podaje do Rashforda, Rashford podaje do Rooneya, ma tam z tyłu właśnie, a z przodu wolne miejsce do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski będzie się próbował, próbuje do Herrery, jest bramka na 2-1.
Ander Herrera zdobywa drugą bramkę w Premier League. Wiem, że się trochę jąkam, ale to przez te emocje można powiedzieć. Błaszczykowski pokazuje, że nie bez pozoru jest obecnie najlepszym polskim pomocnikiem, jeżeli chodzi o grę. Idealnie się pokazał. I koniec tego spotkania. Nareszcie wygrywamy mecz w Premier League 2-1 po strzałach Andera Herrery oraz kogo tam było, bo zapomniałem. Oczywiście pochwalę ich, że odwracając los tego meczu pokazaliście dziś charakter, bo naprawdę pokazali fajnie. Przegrywaliśmy 1-0, żeby wygrać ostatecznie 2-1, przez co no to akurat bardzo fajny jest tak. Rooney i Herrera, przepraszam bardzo, że zapomniałem się oczywiście. Takie tu są te statystyki, że Błaszczykowski zadebiutował, jeżeli chodzi o ligę. No i cóż, jestem bardzo, to bardzo zadowolony z tego meczu. United zwyciężał w ostatnich minutach. Manchester United zaprezentował dojrzały futbol w meczu na stadionie Villa Park, w którym przeciwnikiem była Aston Villa. Rojo, jaka kontuzja, 4-5 dni, więc nie będzie tak źle, da radę wykurzać się do następnego meczu. Rashford zalicza debiut, też dobrze się myślę spisał. No i bardzo fajny, Herrera, najlepszy zawodnik, ocena 9 i muszę to przyznać, bo naprawdę bardzo fajnie się pokazał. Więc mogę go pochwalić, ale tutaj niestety muszę też, nie mogę pochwalić za to Jamesa Wilsona, który nie pokazał się z dobrej strony, dlatego będzie miał po prostu pensję. Ktoś tam jeszcze chwila zgarnął 6-3 mi się wydaje, tak, Alberto Della Bella, więc on zgarnie jeszcze ostrzeżenie. A my w tym czasem widzimy się na następnym meczu Premier League. No trochę to minęło od czasu właśnie ostatniego meczu, bo jeszcze mieliśmy tam okienko transferowe i ostatnie szlify, ale w końcu jesteśmy na tym meczu kolejnym, który będzie trzeci, ale zanim to będzie, jeszcze ściągnąłem kolejnego zawodnika, którym jest Andre Ayew, który jest 24-letnim Gańczykiem, którego ściągnąłem z Olympiku Marsylia za dokładnie 6 milionów. Wydaje mi się, że to będzie dobry akurat właśnie lewy skrzydłowy, idealne takie zastępstwo dla Angela Di Marii, który przecież ma kontuzję i nie może grać na razie. I też przy okazji wypożyczyłem po okienku transferowym Bena Pearsona do Oldham Athletic. Myślę, że on tam akurat się idealnie zgra i zobaczymy, jak on się oczywiście pokaże. Oczywiście zgłosiłem skład, więc musi mieć jakiś numerek Andre Ayew, więc będzie miał w tym momencie 8, 15. Tak, Wayne Rooney niestety ma kontuzję, bo on ją sobie zrobił na tym, podczas meczu reprezentacyjnego, gdzie wygrali tam chyba ze Skocją 2-2, ale damy radę oczywiście, tak, więc tak wygląda mój skład. A Chelsea wygląda tak, w bramce Courtois, dalej w obronie Filipe Luis, John Terry, Dede oraz Cesar Azpilicueta, jako defensywni Nemanja Matic i John Obi Mikel, jako środkowy Cesc Fabregas, jako skrzydłowi Eden Hazard i Oscar oraz jako napastnik Diego Costa. Tak więc to będzie bardzo ciekawy mecz, bardzo wyrównany i mam nadzieję, że bardzo fajnie się wszyscy spisamy. Oczywiście wierzę w wasze umiejętności. Błaszczykowski trochę się źle czuje i Van Persie, ale zobaczymy, jak będzie. Liczę, że Van Persie Falcao się pokazał dobrze, bo ostatnio strzelił bramki właśnie w reprezentacji. Ale zobaczymy. Tak więc czas wygrać mecz. Trzecia minuta spotkania. Bardzo szybko już się to zaczyna. Young. Young niestety traci piłkę na rzecz Azpilicuety. Fabregas, Diego Costa ma wolne pole. Czy poda tam do kogoś? Tak, chyba na lewo do Oscara. Oscar czy poda do tyłu? Tak jest, do Fabregasa, Johnowi Mikel. Tam już podchodzą nasi zawodnicy. Fabregas, Matic, Oscar. Oscar ma wolne pole niestety, bo może tam się źle pokazać, ale Young na szczęście pokazuje, że nie z pozery, gra w pierwszym składzie. Herrera, Van Persie, Falcao. Czy Falcao będzie strzeli bramkę? Niestety nie, trafia prosto w Thibaut Courtois i akurat Filipe Luis zgarnia tą piłkę i próbuje wybić. 12 minuta spotkania, Fabregas miał okazję, a niestety nie da rady. Mati, Diego Costa, właśnie Fabregas podaje do Diego Costy i czy będzie bramka? Jednak Dawid De Gea na szczęście z wybrania tą oczywiście piłkę i nie ma jeszcze prowadzenia dla Chelsea. Miał tam piłkę Falcao, podał do Van Persiego. Van Persie do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski traci, ale miał piłkę faul Eden Hazard. 29 minuta, Diego Costa pudłuje i na szczęście mieliśmy bardzo, to bardzo dużo szczęścia, że piłka nie wpadła do bramki. 30 minuta spotkania, Jakub Błaszczykowski, Robin Van Persie. Van Persie podaje do Herrery na środek, ma tam kogoś, tak jest, Fellaini poda do Younga, czy Young poda do Falcao, tak jest, Falcao strzela, niestety nie trafił jeszcze do bitka, ale Courtois broni to i to dwukrotnie, więc daje radę belgijski bramkarz. Podaje do Fellainiego, Ro, Herrera, tam jeszcze spróbuje do Younga. 35 minuta, Hazard, Diego Costa, no i niestety Hiszpan daje radę. Już chyba 3 razy strzelał i jak to mówię przysłowie, do 3 razy stuka i Diego Costa w końcu zdobywa bramkę dla Chelsea. Niestety nasi przegrywają jednak, znaczy na razie przegrywają to spotkanie. Ale nie traćmy nadziei, bo jeszcze jest druga połowa i jeszcze trochę czasu jest. Mamy przerwę w tym momencie, niestety przegrywamy 1-0 po strzale właśnie Diego Costy, dlatego liczę na jeszcze lepszą grę w drugiej połowie oczywiście. Liczę na to też, że będzie to samo, co było właśnie w meczu z Peterborough i ostatnio właśnie z Aston Villa. Zobaczmy, jak to będzie. Falcao bardzo słabo. Ogólnie napastnicy nie radzą sobie zbyt dobrze, ale no muszę ściągnąć tylko jednego, dlatego wejdzie za niego Marcus Rashford i także Dario Srna trochę popełnił błędów, dlatego wejdzie za niego Rafael. Mamy wszystko oczywiście, jest zastosuj porady, takie będą idealne i jedziemy. Druga połówka. 57 minuta spotkania, Van Persie podaje do Fellainiego, Phil Jones ma tam wolnego właśnie Rafaela, który idealnie może dośrodkować piłkę. Błaszczykowski, czy to wykorzysta Van Persie, czy strzela? Tak jest! 1-1 mamy w tym momencie! Robin Van Persie zdobywa drugiego gola w Premier League. Błaszczykowski idealnie zauważył, że akurat tam Van Persie był i przejął tą piłkę. Co prawda troszeczkę z zawahaniem to wyszło, ale jednak strzelił tego gola, bo tam jeszcze zauważcie, że Rashford się mieszał, ale odpuścił specjalnie dla Holendra, by ten mógł strzelić gola oczywiście. 1-1. 60. minuta spotkania praktycznie, więc 59. Hazard strzela, ale De Gea broni, bardzo łatwy strzał.
Czas na zmiany i tym razem będzie jedna. Ashley Young tym razem nie dał rady, tak więc Andre Ayew doczeka się swojego debiutu i zagra oczywiście w oficjalnym meczu Premier League, więc Francuzie, mam nadzieję, że mnie nie zawiedziesz i będziesz idealnym zastępcą. 77 minuta spotkania, to był potężny strzał, ale kurczę, blade Nemanja Matic akurat był tam, gdzie być powinien i strzelił bramkę na 2-1. Tu jest teraz Eden Hazard strzelał i De Gea wybronił, tylko że Matic właśnie tam był. I w ogóle nie rozumiem, dlaczego De Gea w ogóle się nie ruszał. Nie mógł on od razu wstać i tam ruszyć się? Nie rozumiem. 80. minuta spotkania. Rafael Fellaini, musimy dopiąć swego, musimy strzelić bramkę. Blunt, eju! Idź, jest gol właśnie w tym... A jednak nie ma, bo był spalony, więc jest dalej 1-2. Ale Ayew już właśnie chciał się pokazać fajnie. 88. minuta spotkania. Wiem, mówię tak te minuty, ale jednak Hazard. Hazard strzela i De Gea broni. Jeszcze rzut rożny będzie oczywiście. Więc Hazard, tutaj będzie dogranie i Herrera wybrania tą piłkę. Jeszcze tam próbuje dojść Boga. Oby to nie był Bóg oczywiście ich piłki. Ramirez, John Terry. Terry tam ma blisko Błaszczykowskiego. Oscar, Ayew walczył. 90. minuta spotkania, zaraz będzie doliczony czas gry. Boga, Azpilicueta. Azpilicueta tam jeszcze próbuje znowu do Boga. Ayew to wybrania i Rashford jest sam na sam. Tylko że niestety nie ma do kogo dograć, będzie musiał jakoś sam sobie poradzić. Rashford strzela oczywiście, ale nie mając nikogo, to musiał jakoś strzelić. Jeszcze tam kolejna okazja, Jones. Herrera nie dał rady, Ramirez będzie tam trzymała piłkę. Oscar! Oscar ma blisko siebie dwóch zawodników. Ramirez podaje do tyłu do Bogi. Boga, co zrobi tu Bóg piłki nożnej? Ramirez. Diego Costa walczył tam, znowu Boga. Oni coraz bliżej są, niedobrze. Ramirez, Boga i broni De Gea, ale nic z tego. Co wy kurde robicie w tej obronie? 3-1, jeszcze daliśmy sobie strzelić to Jeremiemu Bodze, który chyba jest przecież tym juniorem mi się wydaje w tym momencie. No bo patrzcie, wszyscy stali z tyłu, wszyscy, tylko ten, tylko Daley Blind próbował coś ratować, a wszyscy stali z tyłu. Ruszcie się do cholery nędzy jasnej, no. No i koniec tego spotkania. Przegrywamy w katastrofalnym stylu z Chelsea 1-3, po tym jak no my strzeliliśmy oczywiście bramkę, ale potem strzelili nam Diego Costa, Jeremy Boga oraz Nemanja Matic. No jak można tak przegrać? Ja tego nie rozumiem. Oczywiście mam to w nosie, że jesteście niezadowoleni, bo tak się nie przegrywa mecz. Kurczę, a było dobrze z Aston Villa. Łatwe zwycięstwo. I gra twierdzi, że nic tu nie robiliśmy i praktycznie oddaliśmy im to zwycięstwo. Ja cię kręcę, nie wierzę w to. Van Persie oczywiście ma kontuzję, ale tylko 4-5 dni, więc też się wykuruje. Ayew debiutuje i prawie mu się udało strzelić bramkę. I szczerze powinno być 2-2. Menedżer krytykuje zespół, komentujesz przegrany mecz.
Marcus Roy odpowiedział dziennikarzom, że menedżer AdiWWE zamknął się po meczu w szatni z zespołem. Zamknąłem się, sorry, że ja się jąkam. No ale to tak nie można, powiedziałem im tak, że no co wy robicie, debile jedne. Kurde, naprawdę nie jestem zadowolony z tego meczu, bo mieliśmy to szansę, żeby wygrać, ale to skopaliśmy po prostu w słaby sposób. Oczywiście Falcao i Rashford dostaną kary, a nie, zaraz, a no tak, Falcao nie mogę dać, bo on jest wypożyczony, dlatego dostanie najwyżej tylko Marcus Rashford karę tego, bez pensji. Jak coś przy poprzedniej karze Wilson uważał, że nie zasługuje na karę. Niech wie, że tak będzie. No ale cóż, myślę, że możemy sobie zakończyć na dziś ten odcinek. Rozegraliśmy 3 mecze, wygraliśmy z Peterborough 5-2, wygraliśmy z Aston Villa 2-1 i przegraliśmy właśnie z Chelsea 1-3. Oczywiście klasycznie zostawię wam z ekranem jednego zawodnika, tym razem to będzie Marouane Fellaini, który się z wami pożegna tak jakby w tym momencie. Tak więc co, ja już się z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE, na razie i cześć!